Cześć!
Już za chwilę zapraszamy Was na oficjalną galę Edgarów za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Ale czego nie powiedzieliśmy? Cześć, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Literaccy!
Litera. Do zobaczenia za chwilę. Dzień dobry, no to już zupełnie oficjalnie witamy Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Literaccy, a dzisiaj taki wyjątkowy film, albowiem wręczać będziemy Edgara, a więc figurkę, którą zrobiła rok temu nasza Tolcia, a Edgary dostaną autorzy książek, które przeczytaliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Literacy.
I od razu chcemy coś Wam wytłumaczyć. Te książki oczywiście, które my sobie wybierzemy w danych kategoriach, są tylko i wyłącznie naszą subiektywną oceną. I zdarzyć się może również tak, że te książki, o których my będziemy opowiadać, nie zostały wydane w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tylko nam akurat było dane je przeczytać. Małgosiu, chcesz coś dodać?
Powiedziałeś to wszystko w tak elegancki sposób, że nie śmiem Ci yy, przeszkadzać.
Tak? No to dobra. Zaczynamy w takiej sytuacji pierwszą kategorię. I tą kategorią jest najlepsza bohaterka, najbardziej intrygująca, najbardziej ciekawa, taka, która na nas zrobiła największe wrażenie. Małgośku, zaczynaj.
A zatem moje nominacje w kategorii bohaterka. To jest neurolożka Umysł, który się zagubił Barbary Kalipskiej. Autorka jest główną bohaterką tej książki. Bez matek Mira Marcinów, również związana bohaterka razem z naszą autorką. Ałbena Grabowska, doktor Anna oraz Nastka ze Święta Ognia. Danielu, a Twoje nominacje jak wyglądają?
Addie LaRue z książki Wiktorii Schwab Niewidzialne życie Addie LaRue. Świętosława, czyli główna bohaterka, główna postać książek Elżbiety Cherezińskiej Harda i Królowa i Kobieta w fioletowej spódnicy autorstwa Natsuko Imamura. Małgosia ogłasza teraz zwyciężczynię.
Zwyciężczynią w tej kategorii według mnie jest główna bohaterka książki Jakuba Małeckiego Święto Ognia, czyli Nastka. Niepełnosprawna osoba, wspaniała postać, mądra, wrażliwa, no i Jakub Małecki.
Pierwszej zwyciężczyni serdecznie gratulujemy, natomiast u mnie Edgara otrzymuje Świętosława, Czyli bohaterka książek Hardej i królowej Elżbiety Cherezińskiej. Skoro nagrodziliśmy bohaterkę, nagradzamy teraz bohatera. Nominację w tej kategorii pierwsza ogłosi Małgosia.
Najlepszym bohaterem zeszłego, minionego roku według mnie jest w Honźbie Katarzyny Puzyńskiej. Tak naprawdę męskich bohaterów jest bardzo wielu, więc ja się nie będę skupiała na jednym bohaterze, ale Honźba dostaje ode mnie nominację. Oczywiście Jakub Szela z baśni o wężowym sercu pana Radka Raka i Człowiek w poszukiwaniu sensu Wiktora Frankla. Głównym bohaterem jest autor. Du, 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 du. <laughs>
Bohaterowie, którzy zrobili na mnie największe wrażenie, to Henry Worsley z książki Biała ciemność Davida Granna, Shuggie Bain autorstwa Douglasa Stuarta i Thomas Augustus z książki Kwarantanna autorstwa Wietske Versteeg.
Danielu, jeżeli to jest postać męska, no to bądź pierwszy, czyń honory mężczyzn. Kto wygrał w tej kategorii?
Ja myślę, że tutaj ta wygrana jest dosyć oczywista, bowiem ten młody chłopiec, Shuggie Bain, zrobił na mnie tak kolosalne wrażenie, zatem nic innego mi nie pozostaje, jak tylko i wyłącznie pogratulować Douglasowi Stuartowi za wykreowanie tak wspaniałej postaci. Gratuluję.
Moją nominacją i też wygraną w tej kategorii będzie książka Człowiek w poszukiwaniu sensu Wiktora Frankla. Jest to opowieść, jest to prawdziwa historia mężczyzny, który jest mm, psychiatrą, który przeżył wiele obozów zagłady, przetrwał to, mm, wyszedł z tego silniejszy, potrafił wytłumaczyć nam, którzy nie mieli styczności z obozami, jak to wyglądało od strony głowy, od strony psychicznej, a jak wiecie, mnie to bardzo interesuje i frapuje, a jednocześnie on nie ocenia. On pokazuje, jak przetrwali ci ludzie.
A my w tym odcinku oceniamy, podkreślamy, według tylko i wyłącznie naszych subiektywnych opinii. Gratulujemy zwycięzcom.
Moi drodzy, teraz mamy taką kategorię, która się nazywa zaskoczenie. Będą to książki, które w jakiś sposób najbardziej nas w tym roku zaskoczyły. Oczywiście powody tych zaskoczeń mogą być bardzo różne i takie też będą. To Danielu, zaczniesz?
Zapraszam. Nominowani w tej kategorii to książka Honźba Katarzyny Puzyńskiej, Suzanne Simard w poszukiwaniu Matki Drzew i Daniel Magariel Nasz Chłopak.
A nominowani według mnie, <laughs> nie będziecie zdziwieni, wyjątkowo się z Danielem zgadzam, to będzie oczywiście Honźba Katarzyny Puzyńskiej w poszukiwaniu Matki Drzew oraz, moi drodzy, Napięcie. Szczelina pana Kariki.
Dobrze, więc Małgosiu, Edgar wędruje do jakiego największego twojego zaskoczenia?
Tym zaskoczeniem, moi drodzy, jest Szczelina pana Kariki.
A więc powieść grozy.
Tak, dlatego, że ja nie miałam styczności z powieścią grozy za wiele. Oczywiście z kryminałem jak najbardziej, ale groza jest mi troszkę odległa. Ta książka była takim żółwiem bardzo dużym, takim ślimakiem na początku. A potem jak ruszyła lawina, to się po prostu bałam nawet odwrócić za siebie. A więc przyznaję w tej kategorii główną, głównego Edgara przyznaję Szczelinie pana Kariki. Gratuluję.
A ja em, oddam swoją nagrodę w ręce pani Suzanne Simard i jej książki W poszukiwaniu Matki Drzew, bo jest to pierwsza książka, która, przynajmniej pierwsza, jaką ja przeczytałem, która w tak piękny, poetycki i z niezwykłą estymą opisuje miłość do natury, miłość do ziemi i miłość do drzew. Gratulujemy. A teraz jedna, przynajmniej dla nas, z trudniejszych kategorii, bowiem nagradzamy książki w kategorii romans, wielka miłość, a jak wiecie, tych książek czytamy stosunkowo niedużo. Małgosiu, kogo nominujesz?
W kategorii romans, wielka miłość. Troszeczkę próbowałam to ograć na swój sposób, jak się możecie domyślać. Nominuję następujące książki. Czy mogę Ci mówić, mamo? Anny Komorowskiej. Opowieści Zuzanny Katarzyny Janus oraz Odległe brzegi Kristin Hannah.
Moje nominacje to Narzeczone Chopina, pani Magdy Knedler, Ku wolności Sue Smerthaus i Portret Doriana Greya Oscara Wilde'a. A więc te jakże romantyczne nagrody tym razem wędrują do rąk autorów, Małgosiu.
Do rąk autorki Czy mogę Ci mówić, mamo? Anny Komorowskiej.
Wielkie brawa.
Historia, tak, historia wspaniałej, mądrej kobiety, która mając niepełnosprawnego synka i jednego starszego syna zaadoptowała najpierw małą córeczkę, a potem kolejnego, praktycznie dojrzałego już chłopaka i zajęła się samotnie ich wychowaniem. Przepiękna książka i przepiękna miłość.
Moja nagroda również wędruje w ręce bohaterów przepięknej miłości, w ręce pani Sue Smerthaus i jej książki Ku wolności, a więc historia Mindli i Kubusia, których druga wojna światowa rozdzieliła i po wielu, wielu, wielu latach spotykają się, żeby godnie i pięknie dożyć końca swoich dni. Wielkie brawa.
No moi drodzy, to teraz wcale nie będzie taka prosta kategoria, mimo że banalnie się wydaje kryminał i to będzie coś prostego.
Czyli tutaj jakby wiecie, prym wiedzie Małgośka, bowiem jej biblioteka przeczytanych kryminałów jest dosyć spora, więc pozwolę Ci zacząć.
Możesz pozwolić, ale muszę Wam wyjaśnić odrobinę, że to naprawdę jest niezwykle trudna kategoria. Tak jak Daniel powiedział, tych kryminałów mam na swoim koncie uhu, Uuu, <clears throat> bardzo dużo. Postaram się wybrnąć z tego z twarzą. Wybaczcie, miłośnicy kryminałów, jeśli akurat waszych nie znajdziecie w nominowanych. W kategorii kryminał, moi drodzy, nominacje przyznaję książce Amok pani Janiszewskiej, a właściwie jej całej trylogii, ponieważ zaczęłam ją poprzedniego roku, a w zeszłym dwa tysiące dwudziestym pierwszym ją kończyłam i oczywiście to jest moja pierwsza nominacja. Jak wiecie, moja miłość do tej autorki trwa. Drugą nominacją jest Zabawka Roberta Ziębińskiego, moje odkrycie, bo nic wcześniej nie czytałam tego autora. Oraz Nicole Troppe, Gdzie jesteś, synku?
U mnie wygląda to tak. Jaskółki z Czarnobyla autorstwa Morgan Adik, Dobrzy sąsiedzi Sary Langan i Kłamczuch Jędrzeja Pasierskiego. Małgosiu, komu przypadnie ten zaszczyt i kto otrzyma Edgara w kategorii Najlepszy kryminał roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego?
W tym roku Oscara Edgara otrzymuje książka Zabawka autorstwa Roberta Ziębińskiego. Jest to książka na faktach, oczywiście bardzo luźno powiązana z faktami, ale jednak zaczerpnięte są to rzeczywiste historie.
Brawo!
No i to jest bardzo dobra książka, świetnie napisana, trzymająca w napięciu do końca, a ten wątek właśnie autentyczny nadaje temu wszystkiemu jeszcze większej pikanterii, więc do tego Was zachęcam.
Moja nagroda, nagroda wędruje do pani Sary Langan i do książki Dobrzy sąsiedzi. Opowiadaliśmy o niej niejednokrotnie. Jest to książka, która na nas naprawdę zrobiła ogromne wrażenie. Świat na pozór idealny, ale tam kłębi się miliard tajemnic i małe zdarzenie powoduje, że wybucha ogromne zło. Gratulujemy zwycięzcom. I przechodzimy do kategorii, którą również wielbimy niezwykle. Jest to reportaż, a więc nominacje w kategorii reportażu otrzymują od Małgosi następujące pozycje.
Nominacje w kategorii reportaż otrzymują książki Szramy, czyli jak psychosystem niszczy nasze dzieci, Witolda Beresia i Janusza Schwertnera, Cynkowi chłopcy Swietłany Aleksiejewicz oraz Powiedzieli, żebym przyszła sama Suet McKenna.
Jakże inne u mnie są te nominacje. Pierwsza z nich, minus sto stopni, czyli pierwsze zimowe zdobycie Mount McKinleya na Alasce, Arta Davidsona, dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda, Joanny Gierak-Onoszko i Już nie chcę być człowiekiem Petera Van Os.
No i czas przyznać Edgara w kategorii reportaż. Danielu.
U mnie nie był to duży problem, mój wybór jednoznaczny jest i nagroda wędruje do pani Joanny Gierak-Onoszko za książkę niezwykle ważną, niezwykle poruszającą dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obety.
Ona była też nominowana w zeszłym roku, chyba dwa, no to może dwa lata temu, tak, zdobyła też swoje nagrody.
Dwa lata temu chyba. I zdobyła nagrodę, tak. A u ciebie, Małgośku?
No a u mnie hmm, chyba też, którzy, ci, którzy nas oglądają i znają, to też nie będzie trudne, żebyście wiedzieli, że książką, która na mnie zrobiła wielkie wrażenie, która dała mi inspirację do powrotu, do marzenia o studiowaniu psychologii, to jest książka Szramy, czyli Jak psychosystem niszczy nasze dzieci. Niezwykle poruszająca, głęboka, okropnie prawdziwa w swojej, do, w swojej głębi. Nie chcę się, w, nie chcę się wpuszczać w te maliny.
Bo i nie miejsce, i nie czas.
Właśnie. <laughs> Słuchajcie, ta książka jest wyjątkowa, wyjątkowy reportaż. Zachęcam Was bardzo serdecznie.
Wspaniałe pozycje, gratulujemy jeszcze raz. I kategoria, która bliska mi jest bardzo, zatem literatura piękna. Małgosiu, twoi nominowani to
Moją pierwszą nominowaną książką jest książka Petry Dworczakowej. Chyba tak mi ktoś powiedział, że wymawia się nazwisko tej pani autorki, a mianowicie Wrony. Drugą to Nic tu po was Kevina Wilsona. Trzecią Święto Ognia pana Jakuba Małeckiego. Oraz po cichutku przyznałam jeszcze jedną nominację, bo trudno mi się było zdecydować. Matki i córki Albeny Grabowskiej.
Miasto z mgły Zafona, czyli zbiór opowiadań najnowszych i ostatnich zresztą. Jarosław Borszewicz Mroki i Wiesław Myśliwski Traktat o łuskaniu fasoli.
No to Danielu, powiedz nam, kto zdobył Edgara?
Słuchajcie, u mnie to wybór wybrania w ogóle nominowanych był niezwykle trudny i ciężki, a wybór już zwycięzcy jest dla mnie naprawdę sytuacją ogromnego wyzwania. Jednak miłując swoje mm, myśli, do których mi jest blisko i niektóre uczucia, które odnalazłem e, w tych książkach, nagroda wędruje do autora książki Mroki. Gratuluję, panie Jarosławie, książka była, jest po prostu niezwykła.
No to wygraną w tej kategorii według mnie i wśród moich nominowanych to książka Wrony pani Petry Dworczakowej.
Też niezwykła książka, ja już ją sobie wertuję i też będę czytał.
Tak.
Gratulujemy. A teraz kto okazał się tym najbardziej oryginalnym autorem? Co zawarł w swojej książce takiego, co nie czytaliśmy do tej pory, już za chwilę.
Tutaj będziemy sobie stać razem, dlatego że Autor, który wygrał, to jest nasz wspólny autor, ale Daniel znalazł jeszcze swoich nominowanych. Ja nie miałam takiej łatwości.
Tak. Zaskoczenie dla mnie i oryginalność powieści niezwykła to jest Filip Zawada, Rozdeptałem czarnego kota przez przypadek. Dmitrij Głuchowski, Tekst. Nigdy takiej książki nie czytałem i nie zdawałem sobie sprawy, że telefon może zadecydować o życiu tak wielu osób i je zmienić. I Radek Rak, Baśń o wężowym sercu albo Wtóre słowo o Jakubie Szeli. Szanowni Państwo, zwycięzca mógł być tylko jeden i jest nim autor Radek, Baśń o wężowym sercu albo Wtóre słowo o Jakubie Szeli.
<laughs> Radek Rak.
Brawo. I postanowiliśmy w tym roku dołożyć jeszcze jedną kategorię, albowiem książek z tego zakresu literatury przeczytaliśmy dosyć sporo, oczywiście prym w tejże literaturze wiodła Małgośku. Proszę.
To jest literatura psychologiczna, rozwojowa, popularno-naukowa. Taką troszkę worek taki zrobiliśmy tutaj, żeby em, wiele książek mogło się zmieścić. No i co? I w tych katego- tej kategorii przyznaliśmy, czy właściwie przyznałam, nominację.
Nominacje następujące.
Pierwszym nominowanym jest krótka historia o tym, jak spieprzyliśmy wszystko Toma Phillipsa. Świetna książka.
Mhm.
Świat bez kobiet Agnieszki Graf. Kolejna fantastyczna książka. Czuła przewodniczka Natalii de Barbaro. Nie wiem, co mam wam o tej książce powiedzieć, ale jest genialna. Oraz Mózg nie służy do myślenia pani Liza Feldman-Barrett.
W tej kategorii, szanowni Państwo, zwycięzca, zwyciężczyni też może być e, tylko jedna. I ja przyznam się Państwu, że sam tytuł, który sprowokował mnie do takich głębokich myśli, Świat bez kobiet jest dla mnie światem niewyobrażalnym. Ale kto wygrał? Małgosiu.
W tej kategorii miałam wiele wątpliwości i wiele pytań. To była bardzo trudna kategoria. Chyba wydaje mi się, jak większość z tych, co mieliśmy, ale tu było mi wyjątkowo ciężko. Natomiast wygrała książka, którą uważam, że każda kobieta powinna przeczytać, a potem powinna wręczyć ją swojemu mężczyźnie, żeby może miał czasami trochę łatwiej z nami, a my dzięki temu z nimi. To jest Czuła przewodniczka Natalii de Barbaro. Fantastyczna książka o tym, że posiadamy wiele osobowości, w cudzysłowie oczywiście, że posiadamy w sobie takie małe dziewczynki, trochę starsze kobiety i zupełnie dorosłe i w zależności od okoliczności jesteśmy po prostu takie albo takie, jak sobie pomagać, jak tworzyć kręgi kobiet na przykład. Słuchajcie, jest to piękna książka yy, powodująca myślenie moje na pewno, mam nadzieję, że i wasze spowoduje, jak ją przeczytacie. Jestem ciekawa, ilu, ile z Was ją czytało i czy faktycznie tak samo odbieracie tę książkę jak ja. Danielu, Ty też ją przeczytasz.
Na pewno. Dziękujemy Wam bardzo za ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Było nam niezwykle miło i jest dla nas ogromnym zaszczytem, że jesteście Państwo z nami tak długo i w takich fajnych relacjach. Mamy nadzieję, że nasze wybory może chociaż w części pokrywają się z Waszymi upodobaniami do książek, jednak pamiętajcie o tym, że niezależnie jakie my książki sobie wybieramy wedle naszych przekonań, to sam fakt czytania jest czymś, jest czymś dobrym, mądrym i potrzebnym.
I najważniejszym.
Zostawiamy Was w takim razie. Piszcie komentarze, czy nasze wybory Wam się może spodobały, czy są jakieś kontrowersje, bo kontrowersje są, <laughs> pamiętajcie, najfajniejsze.
To prawda. Słuchajcie, to ja się też pożegnam wyjątkowo, dziękując Wam za ubiegły rok. Minął, minął rok naszego kanału i to też jest dobra okazja, skoro jesteśmy w takich pięknych tutaj galowych strojach, że z tego miejsca bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękujemy. Jest Was blisko trzydzieści pięć tysięcy z nami, jest to liczba widzów niewiarygodna dla nas. Nie sądziliśmy, że tak to się potoczy. Jest nam bardzo miło, że się nie znudziliście nami, że możemy być z Wami, że możemy z Wami rozmawiać, a wielu z Was jest bardzo blisko mnie i do tych właśnie dzisiaj mrugam okiem i dziękuję za obecność i wsparcie.
Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć.
Cześć!